Dzień dobry, witamy z Retail Show 2024 ze stoiska MAGO. Dzisiaj przygotowaliśmy ogromną ofertę produktową, między innymi systemy regałowe MAGO. Piotrze, dlaczego warto przyjść na stoisko do nas i osobiście przekonać się, jak wyglądają nasze rozwiązania regałowe?
Myślę, że przede wszystkim warto przyjść na nasze stoisko C20, dlatego żeby poznać wspaniałą ekipę handlowców, która jest dzisiaj z nami. <clears throat> Jeżeli chodzi o regały, to oczywiście korzystamy z bardzo bogatej biblioteki gotowych rozwiązań. Staramy się wykorzystać proste i powtarzalne części, aby stworzyć taką jednolitą, koherentną wizję tych regałów. Używamy podobnych materiałów, podobnych rozwiązań i staramy się zachować ten sam styl i ten sam wygląd we wszystkich strefach, które prezentujemy dzisiaj na targach.
Zapraszamy w takim razie na stoisko
B20.
Zapraszamy.